Cześć ciekawscy! Dziś przedstawimy Wam historię chłopaka, który jest przykładem spełniającej się bajki. Bo właśnie dlaczego by w czasach kwarantanny i wszechobecnej nudy albo smutku nie posłuchać o czymś miłym i motywującym? Może i Wy zainspirujecie się i wykorzystacie czas wolny, by stworzyć coś wielkiego i użytecznego. Zatem o kim będzie mowa? Jakie cudowne dziecko show biznesu będzie naszym bohaterem? Nikt inny jak Troye Sivan. Ileż on przeszedł, by zdobyć sławę. Był youtuberem, śpiewał covery, grywał epizody w filmach, a dziś jest muzykiem z olbrzymią ilością fanów na całym świecie. Ale kim tak naprawdę jest Troye Sivan? I czy jego bajka ma jakieś mroczne cienie? Zostańcie z nami do końca i posłuchajcie, a wcześniej nie zapomnijcie zostawić lajka i suba oraz włączyć powiadomień, by nie przegapić żadnego z naszych filmów. Troye Sivan, a właściwie Troye Sivan Mellett, urodził się piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Johannesburgu w południowej Afryce, jako jedno z czworga dzieci Laurel, gospodyni domowej i byłej modelki, oraz Seana Melletta, przedsiębiorcy i agenta nieruchomości. Gdy miał dwa lata, jego rodzina uciekła do Australii z powodu rosnącej przestępczości w południowej Afryce po zakończeniu apartheidu w R P A. Troye wychowywał się w ortodoksyjnej żydowskiej rodzinie, ale dziś deklaruje, że jest ateistą. Sivan pobierał lekcje śpiewu, odkąd miał dziewięć lat. Jego kariera rozpoczęła się w dwa tysiące szóstym roku, kiedy wystąpił podczas Channel siedem Perth Telethon, a nawet zaśpiewał w duecie z Guyem Sebastianem, zwycięzcą Australian Idol. Pojawił się na scenie również w dwóch kolejnych edycjach Teletonu. W dwa tysiące siódmym roku Troye dotarł do finału konkursu Star Search i wydał swoją debiutancką epkę zatytułowaną Dare to Dream. W tym samym roku Troye zajął się aktorstwem i zagrał tytułową postać w spektaklu Oliver, będącą inscenizacją powieści Oliver Twist w Teatrze Regal. Kontynuował tę przygodę, więc wystąpił jako Ace w krótkometrażowym filmie Bertrand the Trouble, a wcześniej jako młody James Howlett w X-Men Geneza Wolverine. Co ciekawe, wziął udział w przesłuchaniach do filmu o mutantach po rekomendacji jednego z hollywoodzkich agentów, który oglądał jego występ w Telethon. Czy możecie sobie wyobrazić, że to wszystko wydarzyło się, gdy miał zaledwie trzynaście lat? W lutym dwa tysiące dziesiątego roku Troye był członkiem grupy młodych ludzi, którzy wzorując się na klipie z Usherem, Miley Cyrus, Justinem Bieberem, Celine Dion i wielu, wielu innych, stworzyli i nagrali wersję YouTube charytatywnego singla We Are The World twenty-five for Haiti. Dochód z dystrybucji teledysku został przekazany ofiarom trzęsienia ziemi na Haiti. Kilka miesięcy później chłopak otrzymał główną rolę Johna Miltona w filmie Spud, adaptacji powieści z dwa tysiące piątego roku autorstwa południowoafrykańskiego pisarza Johna van der Juta o tym samym tytule. Troye otrzymał za to nominację do południowoafrykańskich nagród filmowych i telewizyjnych w kategorii najlepszy aktor w filmie i zagrał tę postać ponownie w Spud dwa The Madness Continues, którego premiera miała miejsce w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. Sivan zagrał także w trzecim filmie serii Spud trzy Learning to Fly, który ukazał się dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku. Oglądaliście tę produkcję, ciekawscy? Ale cofnijmy się jeszcze na chwilkę w czasie. We wrześniu dwa tysiące dwunastego roku Troye wystartował z własnym wideoblogiem na YouTubie. Na początku zamieszczał tam swoje covery piosenek i nagrania z występów, Z czasem dodawał wyznania, żarty, opinie, wypowiedzi i doniesienia na swój temat, a dziś publikuje głównie klipy muzyczne własnych piosenek i powstałych we współpracy ze znanymi artystami, takimi jak Ariana Grande czy Alessia Cara. W tym czasie, ze względu na jego dużą obecność na YouTubie i innych mediach społecznościowych, Time Magazine uznał go za jednego z dwudziestu pięciu najbardziej wpływowych nastolatków dwa tysiące czternastego roku. Na ten moment Troye ma ponad siedem milionów subskrybentów, a jego majątek szacuje się na dziesięć milionów dolarów. Ale jak właściwie Sivan zaszedł tak daleko w swojej karierze muzycznej? Już mówimy. Na początku czerwca dwa tysiące trzynastego roku, a dokładnie w dzień osiemnastych urodzin, Troye podpisał kontrakt z E M I Music Australia, ale zachował to w tajemnicy do roku później, kiedy w sierpniu wydał swoją drugą epkę pod tytułem T R X Y E. Ten mini-album zadebiutował na szczycie listy najczęściej kupowanych albumów iTunes w ponad pięćdziesięciu pięciu krajach na całym świecie i na piątym miejscu na liście Billboard dwieście. Podczas gdy pochodzący z niego singiel promujący Happy Little Pill zajął dziesiąte miejsce na liście przebojów w Australii. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku wydał kolejną epkę Wild, która z trylogią teledysków Blue Neighborhood, zawierającą trzy piosenki Wild Fools i Talk Me Down, była wstępem do jego pierwszego ważnego albumu Blue Neighborhood, mającego swoją premierę czwartego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Następnie Sivan udał się w promocyjną trasę koncertową Troye Sivan Live, w ramach której wystąpił w Stanach Zjednoczonych i kilku krajach europejskich. Od tego dnia z coraz większymi sukcesami kontynuuje karierę muzyczną i jak powiedzieliśmy wcześniej, pracuje z wielkimi nazwiskami z branży. Troye najbardziej znany jest jako piosenkarz, ale może nie wiecie, że gra na pianinie i gitarze basowej. Oczywiście Troye ma również swoich własnych idoli. Jednym z nich jest Amy Winehouse, dla której napisał piosenkę June Haverly. Nawiasem mówiąc, czerwiec to miesiąc jego urodzin, a Haverly to panieńskie nazwisko jego matki. Ale później w pewnym wywiadzie Troye powiedział, że Amy Winehouse zainspirowała go do pisania piosenek, dzięki Michaelowi Jacksonowi zapoznał się z muzyką, a Lordi pokazała mu, że to wszystko jest naprawdę możliwe. Interesująca jest również jego historia przyjaźni z Arianą Grande, ale o tym powiemy później. Równie popularny jak kanał na YouTube jest też Instagram piosenkarza, gdzie obserwuje go ponad jedenaście milionów ludzi i gdzie chłopak pokazuje swoje zamiłowanie do mody. Chodził po wybiegu dla Yves Saint Laurent, zdobił okładkę magazynu V i był modelem American Eagle. Na Instagramie Sivan pokazuje także swoich przyjaciół i odrobinę życia prywatnego. A skoro o tym mowa, w dwa tysiące dziewiątym roku Troye ujawnił rodzicom, że jest homoseksualistą. Coming outu dokonał jednak trzy lata później, kiedy publicznie wyznał to za pośrednictwem wideo na YouTubie. W wywiadzie dla G Q Troye powiedział, jak ważną rolę w jego życiu odegrał internet i jego kanał YouTube, kiedy zmagał się ze swoją seksualnością. Przyznał, cytujemy: Nie mam pojęcia, kim był był, gdyby nie internet. Dorastając w Perth i czując się tak bardzo oderwanym od reszty świata, potrzebowałem internetu, żeby przetrwać. Jasne, że są tam szaleni ludzie, ale jedną z pozytywnych rzeczy jest to, że sprawia, że świat wydaje się o wiele mniejszy. Online możesz poznać swojego pierwszego przyjaciela geja i to może zmienić sposób, w jakim widzisz osoby homoseksualne. To pomaga w tworzeniu wrażliwszego społeczeństwa. Jeśli chodzi o życie prywatne artysty, to w dwa tysiące szesnastym roku Sivan zaczął spotykać się z modelem Jacobem Manem i podobno mieszkają teraz razem. Troye ma dom w dzielnicy Hollywood Hills w Los Angeles. Poza tym dziś Troye aktywnie działa na rzecz środowiska L G B T, przez co przez wielu zaczął być nazywany młodą ikoną homoseksualistów. I chociaż w wywiadzie z magazynem Another Man Troye przyznał, że nie chce, by określano go w ten sposób, na swojej drugiej płycie z dwa tysiące osiemnastego roku pod tytułem Bloom zawarł utwory nie tylko inspirowane swoim chłopakiem, jak i ujawnił różne aspekty życia młodego homoseksualisty. Na krążku znajdziecie piosenki o poszukiwaniu tożsamości, potrzebie bliskości, dojrzewaniu do miłości i rozstaniu. Jest też duet z Arianą Grande, z którą artysta od wielu lat się przyjaźni. Piosenka nosi tytuł Dance to This. Zresztą w tym samym roku on wystąpił gościnnie w jej teledysku do piosenki Thank You Next. A jak się poznali? Wokalista, promując płytę z dwa tysiące piętnastego roku w Ameryce, przyznał, że Ariana zaczęła obserwować go na Instagramie i wtedy po raz pierwszy zamienili ze sobą kilka słów. Potem Troye przyznał, że jakiś czas później Grande skontaktowała się z nim za pośrednictwem FaceTime, aby przedstawić go jej swoim kozom. Jak piosenkarz przyznał w rozmowie z The Hit thirty, te kozy żyją w posiadłości artystki i mają specjalne pomieszczenie pełne siana. I to był początek pięknej przyjaźni, która trwa do dziś. A może to był żart? dwa tysiące osiemnasty rok był dla Sivana wyjątkowym rokiem, ponieważ piosenkarz wystąpił jeszcze w filmie Wymazać siebie. To oparta na prawdziwych wydarzeniach opowieść o Jaredzie, synu baptystycznego pastora z małego amerykańskiego miasteczka, który w wieku dziewiętnastu lat dokonuje przed rodzicami coming outu. Ci jednak stawiają ultimatum: albo podda się kontrowersyjnej terapii, albo straci rodzinę i przyjaciół i zostanie wykluczony z kościoła. Trafia wówczas do ośrodka z wojskowym rygorem. W rolach głównych w filmie wystąpili Lucas Hedges, Nicole Kidman i Russell Crowe. Troye Sivan grał Gary'ego, jednego z kolegów Jareda. Co więcej, w filmie często pojawiają się utwory wokalisty, a za specjalnie napisaną do produkcji wraz z Johnem Thorem Birgissonem i Lelandem piosenkę pod tytułem Revelation został nominowany do Złotego Globu. Artysta niezwykle ucieszył się z nominacji do nagrody hollywoodzkiej prasy zagranicznej, także jak widać w zamieszczonych przez niego wpisach na Twitterze, długo nie mógł elokwentnie się wypowiedzieć. Bo chociaż dziś Troye mało udziela się na YouTubie, czego nawet jak przyznał czasem mu brakuje, kontakt z fanami utrzymuje poprzez media społecznościowe. Jest na nich niezwykle aktywny. Ciekawa sytuacja spotkała raz jego wielką fankę z Polski. Kiedy Sivan zapowiedział plan swojej europejskiej trasy koncertowej i nie było na niej żadnego miasta z jej kraju, dziewczyna rzuciła wyzwanie wokaliście i napisała Pay for my ticket. Nie sądziła, że piosenkarz spełni jej prośbę. A było to tak. Dwudziestoletnia Ola jest wielką wielbicielką piosenkarza i bardzo aktywną komentatorką jego postów w mediach społecznościowych. Zresztą muzyk ją kojarzy, ponieważ często wymieniają publiczne wiadomości, a sam Troye obserwuje ją na mediach społecznościowych. I tak, gdy Sivan ogłosił swoją trasę koncertową w Europie, napisał, cytujemy: Mówię, pobierzcie moją aplikację i użyjcie kodu na bilety w przedsprzedaży, by zobaczyć mnie w Europie. Na co dziewczyna żartobliwie odpisała: ja mówię, kup mi bilet na koncert. Post zebrał na Twitterze pięć tysięcy lajków, a piosenkarz skontaktował się ze swoją fanką i tak jak jej obiecał, kupił bilet V I P na jego koncert w Berlinie w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Powiedzcie ciekawscy, czy taki miły stosunek do fanów nie przypomina wam zachowania Taylor Swift albo Lady Gagi? Nawet ostatnio podczas kwarantanny spowodowanej pandemią koronawirusa Troye zdobył się na naprawdę piękny gest. Niedawno piosenkarz wydał swój kolejny singiel Take Yourself Home, a premierę piosenki połączył z akcją dla freelancerów, którzy stracili pracę przez wybuch epidemii.
I tak poprosił na Instagramie artystów, grafików, animatorów o pomoc w stworzeniu wideo do utworu. Co więcej, w wyniku tej współpracy powstały też wzory na koszulki, które mają się pojawić w sprzedaży, a ich zysk będzie przekazany Światowej Organizacji Zdrowia oraz Spotify COVID dziewiętnaście Music Relief, czyli projektowi na rzecz muzyków, którzy stracili źródło dochodu. Sam piosenkarz o nowym kawałku powiedział, cytujemy: "To jedna z najlepszych piosenek, jaką napisałem. Piosenka jest w pewnym znaczeniu motywującą gadką do samego siebie. Mówi o mocowaniu się ze swoim miejscem na świecie. Jest ona jak wpis w pamiętniku. Kiedy się zmieniają sytuacje, kiedy się zmieniają relacje z innymi ludźmi, nabiera ona nowego znaczenia." A wy słyszeliście ją już, ciekawscy? Co sądzicie o tej piosence, a także o samym Troyu Sivanie? Czy wierzycie, że jest jak cudowne dziecko i czegokolwiek nie dotknie, to zamienia się w złoto? Czy zainspirowała Was jego historia? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o lajku oraz udostępnieniu tego odcinka znajomym, jak i subskrypcji naszego kanału. Pamiętajcie też o naszym Instagramie. Do usłyszenia wkrótce, cześć!